Cześć! Dzisiaj porozmawiamy o jednym z najgorętszych tematów technologicznych ostatnich lat, czyli sztucznej inteligencji, zwanej też A I. Zobaczymy, czy są dla niej zastosowania w przemyśle, czy to naprawdę takie łatwe, jak się wydaje i co jest niezbędne, aby zacząć z niej korzystać. Nie przesadzę, jeśli powiem, że świat dosłownie oszalał na punkcie A I. ChatGPT, Midjourney i inne narzędzia zrobiły furorę. I nawet osoby, które nie mają z technologią wiele wspólnego, są ciekawe, jak to właściwie działa. Nic dziwnego, że przemysł też zaczyna myśleć o tej technologii jako o narzędziu do pracy, do wsparcia procesów produkcyjnych i zarządzania. W dzisiejszym odcinku przyjrzymy się podstawowym typom A I, modelom klasyfikacyjnym, predykcyjnym i generatywnym. Sprawdzimy, jak A I może pomóc w przemyśle, na co trzeba uważać i najważniejsze, czy wasza firma jest gotowa, by wprowadzić A I. Gotowi? No to zaczynamy. Historia sztucznej inteligencji zaczyna się jeszcze w latach pięćdziesiątych i sześćdziesiątych dwudziestego wieku. Gdy dopiero powstawały pierwsze komputery, naukowcy już wtedy zaczęli zastanawiać się, czy maszyna może myśleć i uczyć się tak jak człowiek. Ale uwaga, A I nie jest samoświadomym robotem. Sztuczna inteligencja to po prostu algorytm, zestaw instrukcji, który uczymy rozwiązywania konkretnych problemów. Różnica między nim a klasycznym modelem deterministycznym polega na tym, że programista nie tworzy algorytmu rozwiązującego jakiś konkretny problem, ale algorytm, który na podstawie dostarczonych mu danych może nauczyć się ten problem rozwiązywać. Użyję tu metafory zapożyczonej od Tomka Rożka z kanału Nauka to Lubię. Klasyczny, deterministyczny algorytm to po prostu przepis na ciasto. Musimy dysponować wszystkimi potrzebnymi składnikami, wykonać odpowiednią sekwencję czynności i otrzymujemy gotowe ciasto. A I to w tej metaforze kucharz, który otwiera lodówkę, patrzy, co w niej jest, a następnie eksperymentuje z różnymi kombinacjami czynności i pyta użytkownika, czy to, co zrobił, to ciasto. Po odpowiedniej ilości powtórzeń algorytm nauczy się robić ciasto. Różnica polega na tym, że jeśli w lodówce zabraknie któregoś ze składników, klasyczny algorytm zwróci błąd. Powie, nie mam składnika, nie mogę zrobić ciasta i będzie czekał na pełny zestaw danych. Sztuczna inteligencja zaś może potencjalnie albo wymyślić inny przepis, tu mówimy o modelu generatywnym, lub przynajmniej nauczyć się innego sposobu przygotowywania ciasta z innym zestawem składników. Zatem to, co wyróżnia sztuczną inteligencję, to z jednej strony zdolność uogólniania zdobytej wiedzy, zrobię podobne ciasto z innych składników, i uczenia się. Nauczę się robić inne ciasto z innych składników. Czym więc jest A I? W skrócie to algorytm, który analizuje dane i wyciąga wnioski, na podstawie których może działać. Skoro wiemy już, na czym mniej więcej polega sztuczna inteligencja i jak się uczy, przyjrzyjmy się trzem głównym obszarom, w jakich znajduje ona zastosowanie. Zacznijmy od modeli klasyfikacyjnych, bo to jedne z pierwszych A I, jakie powstały. To, co robią najlepiej, to rozpoznawanie wzorców. Przykład to O C R, czyli Optical Character Recognition. To technologia znana od dawna, która potrafi rozpoznać tekst w różnych formach. W przemyśle algorytmy klasyfikacyjne znajdują zastosowanie w systemach wizyjnych, na przykład do kontroli jakości.
Ich największą przewagą nad klasycznymi systemami wizyjnymi jest większa odporność na zakłócenia. Dzięki zdolności uogólniania algorytm taki dużo lepiej radzi sobie z wpływem zakłóceń, takich jak zmiany oświetlenia czy pozycjonowania części. Możemy uodpornić go na takie zakłócenia w procesie uczenia, pokazując mu jako wzorcowe zarówno dobre, jak i złe elementy w różnych warunkach oświetleniowych, czy też różnie zorientowane. Dzięki temu możemy osiągnąć dobre wyniki bez konieczności stosowania wymyślnych osłon, oświetlaczy czy ciągłego przekalibrowywania kamery. Myślę, że wielu z Was się teraz uśmiecha. Ale uwaga, istnieje też ryzyko, że zbyt dobrze uogólniający algorytm przepuści wady, które powinien wykryć. Dlatego uczenie takich modeli wymaga pewnej wiedzy i doświadczenia. Następną grupą modeli A I są modele predykcyjne, czyli takie, które analizując dane, przewidują, co stanie się w przyszłości. To jak posiadane małej szklanej kuli, <laughs> ale technicznej. Modele te analizują duże zbiory danych, na przykład na temat sprzedaży czy zapotrzebowania na materiał i wyciągają z tych danych wnioski. W przemyśle są wykorzystywane do prognozowania, na przykład popytu, przewidywania zapasów czy planowania produkcji albo logistyki dostaw. Przykładowo A I może przewidywać wzrost popytu na jakiś produkt skuteczniej niż człowiek, ponieważ w swojej analizie może uwzględniać czynniki, które człowiek by pominął. I tu ważna uwaga, modele A I to w dużej mierze czarna skrzynka i nawet programista nie wie do końca, jaki model w procesie uczenia powstał. Stwarza to spore możliwości, ale też jest obarczone pewnym ryzykiem. Nie należy więc traktować tych systemów jako nieomylnych, raczej jako drugą opinię i w tym kontekście A I nie zastąpi, przynajmniej jeszcze przez pewien czas człowieka, bo wciąż może podejmować losowe, błędne decyzje, których przyczyny mogą być nie do końca jasne i przez to trudne do wyeliminowania. Z drugiej jednak strony możliwość błyskawicznego prognozowania z dużą precyzją to bardzo kuszący kąsek dla każdej fabryki. I na koniec modele generatywne. To one są odpowiedzialne za całe zamieszanie wokół A I, gdyż najmocniej przypominają człowieka i są dostępne dla laików. Modele generatywne, takie jak ChatGPT czy Midjourney, mogą tworzyć nowe treści. Teksty, grafiki, instrukcje, raporty. Posługują się przy tym językiem naturalnym, co bardzo obniża barierę wejścia. Napisanie zapytania nie wymaga już umiejętności programistycznych. Model potrafi przetworzyć i zinterpretować język, jakim posługuje się każdy użytkownik i udzielić mu równie zrozumiałej odpowiedzi. Sprawia przy tym wrażenie, jakby po drugiej stronie znajdował się drugi człowiek, który rozumie kontekst, niuanse i wydaje się być prawdziwie świadomą, inteligentną istotą. Ale przypominam, to jedynie złudzenie. Modele w rodzaju czata G P T to tak naprawdę bardzo skomplikowane równania matematyczne, umiejące z bardzo dobrym przybliżeniem przewidzieć, jakie słowo powinno nastąpić po poprzednim. Oczywiście nieco upraszczam, chcę Wam jedynie przed-, y, przestrzec przed uleganiem wrażeniu, że to prawdziwa istota. Po prostu język jest czymś tak trudnym dla nas do zrozumienia, że żadnemu matematykowi nie udało się nigdy napisać takiego równania. A komputerom tak. Nie dlatego, że są od matematyków mądrzejsze, ale dzięki zdolności wykonywania monumentalnej wprost ilości obliczeń w bardzo krótkim czasie.
W gruncie rzeczy same obliczenia wykonywane wewnątrz modeli A I to seria sumowań i mnożeń. Cała magia tkwi w ich ilości. W przemyśle modele generatywne mogą być przydatne do generowania dokumentacji technicznej, pisania instrukcji stanowiskowych albo tworzenia podsumowań czy analiz. Mogą skracać czas tworzenia dokumentów, upraszczać język czy tworzyć opisy na podstawie notatek, albo generować zrozumiałe raporty na podstawie surowych danych. No dobrze, to jakie warunki muszą być spełnione, aby A I mogło efektywnie być zastosowane w przedsiębiorstwach? Pierwsza rzecz to infrastruktura I T. A I ma ogromne wymagania obliczeniowe. Jak już wspomniałem, przeprowadza gigantyczną ilość operacji. I w porównaniu do klasycznych algorytmów zazwyczaj modele A I są nadmiarowe. To po prostu znaczy tyle, że dla wykonania tej samej operacji, jeśli potrafimy sami napisać odpowiednie równanie, to będzie ono z całą pewnością prostsze i zadziała szybciej niż ten sam problem rozwiązany za pomocą sztucznej inteligencji. Dlatego nie warto jej nadużywać. Sztuczna inteligencja najlepiej sprawdzi się tam, gdzie nie potrafimy samodzielnie rozwiązać problemu lub mamy do czynienia z dużą ilością zakłóceń i chcemy nasz algorytm na nie uodpornić. Aby taki algorytm działał sprawnie, potrzebujemy mocy serwerów, dużej przestrzeni dyskowej i dostępu do odpowiednich zasobów, co dla mniejszych firm może być wyzwaniem. Warto też pomyśleć o chmurze, która może problem zasobów do pewnego stopnia rozwiązać, ale może być też nieakceptowana w wyniku jakichś wewnętrznych polityk, zarządzania danymi. Często zdarza się tak, że dane nie mogą zwyczajnie opuścić zakładu produkcyjnego. Kolejna sprawa to dane. A I uczy się na danych. One muszą być po prostu wysokiej jakości. Model A I może nauczyć się błędnych wzorców, jeśli dane będą kiepskie. Dobre dane to podstawa. Muszą być dokładne, dobrze ustrukturyzowane, a przede wszystkim rzetelne. No i trzeci punkt to kompetencje użytkowników. Nawet najlepszy algorytm potrzebuje kogoś, kto wie, jak z nim pracować. Specjalista musi umieć zinterpretować wyniki, wychwycić błędy i wiedzieć, kiedy A I potrzebuje korekty. W przeciwnym razie możemy mieć sytuację, w której A I wygeneruje błędne wyniki, a bez odpowiedniej wiedzy trudno je będzie wykryć. Jakie są najważniejsze wyzwania i zagrożenia przy stosowaniu A I w przemyśle? Po pierwsze, modele A I, które potrafią uogólniać, są przydatne, bo radzą sobie z różnymi warunkami, jak zmienne oświetlenie czy lekkie odchylenia. Ale kiedy A I zbyt ogólnia, uogólnia, może przymknąć oko na błędy, na przykład na produktach, które mają drobne wady, ale powinny one zostać wykryte. A I nigdy nie jest nieomylna. Działa na zasadzie rachunku prawdopodobieństwa, czyli nigdy nie daje stuprocentowej pewności. Na przykład A I rozpoznający literę A może być pewna na dziewięćdziesiąt procent, że jest to litera A, ale prawie nigdy nie jest to sto. To oznacza, że A I zawsze będzie działać z marginesem niepewności, co czasem będzie wymagało weryfikacji. Modele generatywne bywają przekonujące, ale mogą też wytwarzać błędne informacje. Wyobraźcie sobie książkę o grzybach napisaną przez A I. Autentyczna historia. Ktoś poszedł z taką książką do lasu i niestety doszło do tragedii, bo A I wymyśliła błędne informacje. Dlatego stosowanie modeli generatywnych wymaga nadzoru. To świetne narzędzie, ale nie zawsze można mu ufać bezkrytycznie.
Podsumowując, dziś omówiliśmy trzy główne typy A I i ich potencjalne zastosowania w przemyśle. Przyjrzeliśmy się klasyfikacji, predykcji i modelom generatywnym, które mogą pomóc w różnych obszarach, od kontroli jakości po dokumentację techniczną. Ale zanim A I zacznie działać w Waszej firmie, musicie zadbać o kilka rzeczy. Infrastrukturę I T, odpowiednią jakość danych i obecność specjalistów, którzy potrafią właściwie korzystać z wyników A I. A I to potężne narzędzie, ale trzeba wiedzieć, jak się nim posługiwać. Mam nadzieję, że spodobała Wam się ta nowa formuła i jeśli chcecie zgłębić temat, dajcie znać w komentarzach, jakie inne tematy związane ze sztuczną inteligencją czy cyfryzacją Was interesują i pamiętajcie o subskrypcji. Dzięki za uwagę i do zobaczenia.